Eee, hej.
Hej!
O, tak, tak.
Okej, uwaga wszyscy! Uwaga! Dobrze, rozpoczynamy programy wymiany studenckiej. A weźmie w nim udział?
Mm, a, tak.
Hmm. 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 O! Ty!
O, tak! Nie mogę uwierzyć! Wow! <laughs> Ten dom jest ogromny! Wow! Nie mogę się doczekać, by poznać właściciela! <laughs> Ach, wow! Czy to sen?
Ja.
Pieniądze na drzewie?
Nie. Nie. Zgubiła się pani?
No cóż, jestem tutaj, no...
Proszę pani, prosiłbym, by... O. Mhm.
<laughs> Co się dzieje? Kto to? O! Niemożliwe! Nie mogę w to uwierzyć! To Scott!
Wyjdź w moim domu.
<laughs> Co?
Powiedziałem witaj, piąteczka. O.
Przepraszam!
A, hej.
O!
Idziemy.
O! Wow!
Mm.
Niesamowite!
Mm?
E.
Wow!
Mm. Mm. Pani płaszcz.
Wow!
O.
O!
Mm.
Samoobrona!
O, wow!
O, a.
O!
<laughs>
O! Ha?
O, dobry rzut.
Wszystko okej? O, oto moja kurtka.
Um.
<laughs>
O, dobrze się bawisz.
O, e.
Chodźmy, oprowadzę cię.
O, tak, możecie iść. Nic mi nie jest.
To jeden z moich ulubionych pokoi. Patrz.
Wow! Wow!
Ładna pogoda.
Mogę się opalać w weekendy?
Tak.
Super!
Ten ci się spodoba.
Ach!
<laughs>
Wow!
Dobra, idziemy, idziemy.
Co za pokój! Ach, uwielbiam ten dom! Wow! Ach! Ach.
Smacznego.
E, co?
E, smacznego.
E, ble! Ech.
Hmm, proszę pani, panie ziomek. Smacznego.
Hmm? Ble! Co to jest? E, jesteś pewien?
To moja specjalność. Mua.
E, Okej. Jak to się je? O? Hmm. E, <laughs> chodźmy więc. H, dalej, no dalej. Ech, prawie. Jak to w ogóle możliwe? O nie! Mam. H, och, te pałeczki. H.
Och.
Ej, ziomek! Zaczynamy show!
Hmm? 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 Hmm?
Możemy po prostu jeść?
O? Hmm.
A? Om, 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 om.
Hmm? O.
Jej kolej!
Nie!
Hmm? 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 A. A. Ups.
E, e, a może pizza?
Jaka ulga! Ja zamówię!
Nie, samolot już czeka.
Co?
Ech.
Nie żartuj! Czy jesteśmy we Włoszech?
Włosi mają najlepszą pizzę, wiesz?
Super! Ach, czy ja jestem w niebie? Wow! Jak pięknie! Mm. Ach, o rany! Wow!
Ho, ho, ho. A? Co pani tu robi? O, znalazła pani moje przybory do mycia, dziękuję.
O czym ty mówisz? Ach, żartujesz? O, co tu się dzieje?
Hmm, hmm.
O.
Hmm. Okej, możesz iść.
Aha.
Następne.
Co? O, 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 ale ja jestem kompletnie spłukana.
Hmm. Hmm. A, to za mało.
Za mało?
Następne. Co tam pani ma?
Ach, przepraszam, czy wpuściłby mnie pan do środka?
Co? Nie! Zjeżdżaj!
Proszę.
Nie! Zjeżdżaj! Ta szkoła jest tylko dla bogaczy.
O, o, samoobrona!
Wow!
Ach, wszystko okej?
Uuu.
Droga wolna. Teraz najgorsze.
Huh?
Jestem.
O?
Uh, uh.
A? He.
O, o nie.
Ach, jaki wstyd.
A, ta.
Hm? Co? Widzieliście to?
O, wow!
Wow! To ona!
O, wow!
To ona!
Ach, te okropne zdjęcia mnie uratowały! Kocham paparazzi! Jej! Jej! O, mm, o rany, muszę zwrócić mu na siebie uwagę!
O, jesteś tu nowa.
Nie wierzę, że do mnie zagadał! A? Och, widziałeś dzisiejszego Forbesa?
E, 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 psik.
Ach, na zdrowie!
E, e, bardzo przepraszam. E,
Dalej, chodź, spóźnimy się!
Okej.
Ech, już nigdy nie umyję rąk. Ach, o, ho, hej!
Yeah. Yeah. Żadnych smarków w szkole dla bogaczy.
Ach, jest najlepszy. O, muszę zacząć go obserwować na Insta. Marty, jesteś taki przystojny. Muszę go zdobyć. Ech, te ciuchy. Um, o, a! Idealnie. Wow, tak! O, och, nie wierzę. Ach, Marty, tylko poczekaj, aż mnie zobaczysz. Raz, dwa, trzy. Ach, mua, voila! Powitajcie jedyną w swoim rodzaju Jess. Jej! Au!
O, hmm. Chyba przydałby się pani stylista.
Co? Hmm, ja ci pokażę. Ach, mm, wow! I jak? Co teraz powiesz?
Wow, teraz to zupełnie co innego. Hmm? Proszę się odsunąć.
Okay.
O.
Hej, mm, hej.
Wow.
Hej.
Wyjdź mnie stąd!
E, cześć, skarbie.
A, a, mua, cześć!
Co?
Yeah.
O, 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 o.
Hej, łap! E, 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 o.
O, jaka szkoda! <laughs> Nie znoszą mnie!
E, e. To zwykli hejterzy, bądź pewna siebie, zawsze. Wow, jesteś super, jesteś niesamowity.
Hmm? Mm. O, wow! Jesteś fantastyczna!
Wow, jak wspaniale, jesteś wow.
Hmm? Huh?
Cześć!
A?
Mm.
A?
O! Co? Ugh.
Dotknąć się?
Proszę o autograf! Jesteś super!
Mogę prosić o autograf?
Och, nie teraz.
Zaczekaj, czekaj!
Co?
No tak.
<laughs> Proszę.
O.
Wiesz, co robić?
Hmm, oczywiście. Hmm. Przepraszam wszystkich, trzeba to zaktualizować. O, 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 o.
To, to, to rany. Wow, Jess też jest teraz spoko.
A?
Hmm. Mm.
<laughs> Idealnie.
Mm. Mm.
E, e, e.
O, a, co? Och, nic mnie już nie zatrzyma. Tak.
Nie zmyślałam, czy nie kupić tego diamentu.
Ach. Oj, jak ekstrawagancko. Ach.
Proszę pani.
Ach. Ha?
<laughs> O, cześć Jess.
Wiesz...
Stary. <laughs>
Yo!
O, o,
<laughs>
Nie znoszę tych raperskich powitań.
Baw się dobrze. <laughs>
Ach, ale wstyd. Ach, muszę coś zjeść. Uch, ble, co to jest? Ble, czy jest jadalne? Ble, kto to je?
Moje ulubione.
Ble, ale mi się chce jeść. Uch. Fu. A, to wygląda pysznie. O, o, prawdziwe żarcie. Ha? O,
Smacznego.
O, cześć Jess.
o,
E, e,
o, o kurczę! Przepraszam! Och,
e, na razie.
och,
Widziałaś to? Wysyłam to. Ekstra.
och, nie! Jakie one wredne! Och, och. Ech, och, dość! Ja tu nie pasuję! Wracam do domu! Och,
Hej, spoko. E, <laughs> o, wow. Huh?
och, nie ma to jak w domu.
Cześć.
Och, co ty tu robisz?
<laughs>
Tak, chodź, oprowadzę cię.
Aha.
A, i tu masz mapę na wypadek, gdybyś się zgubiła.
E, mapa? Chyba nie potrzebuję mapy. Hmm. Wow, ale ogromny dom! <laughs> Mój pokój! Och, to musi być tutaj. Hmm. E, e, o, jakie słodkie! <laughs> Hmm. A, mm, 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 mm.
O, skarbie, oglądasz pokój dla kota?
Kota? Uh, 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 pff.
Mia, widzę, że wreszcie znalazłaś swój pokój. Witamy w posiadłości.
Dziękuję. Wow! Ale super tu być! Wow! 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 Złoty popyt! O! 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 Wow! Uuu. Ach, ile oni mają tu ubrań! Ach, to chyba jednak trochę za dużo. O, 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 gdzie ja jestem?
Hmm, nareszcie się spotykamy. Nasza ostateczna walka!
O, o, przepraszam!
Intruz! Atak! Au! A? Gdzie ona się podziała? Powiadomić wioskę! Hej, Mia! Zobacz, jakie zdjęcie znalazłam.
E, e, Cześć, Bella.
Hmm, nie wyglądasz najlepiej. Widzimy się jutro.
Hmm, e, o, e.
Hmm? A? Coś złego dzieje się w pokoju V I P.
Już to zaraz się tym zajmę.
Sprawdzam.
O, czy wszystko z panienką w porządku?
Ech, panno Mio, czy nic się panience nie stało?
Czy coś się stało?
Ekipa, fałszywy alarm. Ech.
Wracamy do roboty. Mm.
Bogaci ludzie są jednak dziwni. Od razu lepiej.
Dzień dobry, Mio.
Śniadanie dla pani?
Wow!
Jeszcze syrop klonowy. Może jeszcze ten?
Może już wystarczy?
O, tyle wystarczy, młoda damo.
Zaczekaj, możesz mi zrobić zdjęcie?
E. E. E.
Muszę teraz wziąć prysznic. Let's turn the music louder, louder, louder and raise our voice higher, higher, higher. We dancing, we're on fire, fire, fire.
Możesz proszę użyć tych w zamian?
Nie działają. Lepiej użyję swoich. Hmm. Wreszcie. Ostatni supełek. Co?
A? Idziemy na imprezkę, chodź!
Wow! Impreza?
Zabawmy się!
To moja ulubiona piosenkarka!
Chodźmy potańczyć!
Okej!
I'll be whatever you want. Welcome to my sweet world, sweet world.
Ależ on się rusza! Jest wspaniały!
O rany, moja ulubiona piosenkarka!
O, przepraszam.
Świetnie tańczysz.
Tak myślisz? <laughs> Chcesz się ze mną umówić?